Kurwa.
A, tak jest. Cyk, cyk.
Już ktoś idzie do mnie.
Aż kurwa. Jarałem tymi śmieciami. Tylko śmieci się para śmieci. To chuja wafla. Co ty tu?
Myślałem, że można z nim pogadać. Ktoś tam chodzi na górze. To jest chyba burdel, kurwa. Kamera chyba jakaś wisi. Dziupla to jest kurwa dziupla. Tam trampki jakieś wiszą. Se siedzi. Nie, kurwa, ochotę i sobie siedzi. I szczerze to chuj nam do tego.
Cze, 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 cze. Dobra, podłogę też tu pierdolę od razu, kurwa. Ale co by czysto to było, nie? Syfki mają kurwa. Pierdolę. Kurwa, że. Cyk. Tutaj, o. Jakiś wózek. Kurwa, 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 wyczyścił. Kurwa, przyjechał, rozpierdolił, tu piachu narozsypywał. I kurwa zadowolony. Kurwa. Ty, ty, ty.
Kurwa.
Co ty, gaduchu, co ty?
Co ty, co ty?
Zamiatam tu, że się nie powycierał. Normalnie, kurwa.
No to powycieraj po moim aucie.
No właśnie wycieram, sprzątam tu cały dzień.
No i dobrze.
A.
Za to ci płacę.
A, jedź, jedź. Wszystko robię dobrowolnie.
Coś on tam wobec tego ma, kurwa, na górze. Bo takiej, kurwa. Tu jest zamknięte. Tu. Wszedłem i wyszedłem chyba. Tu, jakiś, kurwa. Bo ja nie klikam tym oczkiem, kurwa, to też może o to chodzi. Tutaj.
Nie mogę nic z tym zrobić. Wodę muszę chyba mieć. No nie, no mam wodę. Chyba po prostu nie mogę z tego skorzystać.
A siema, to te!
No cześć.
Co, czemu tam źle wszedł?
Stary, wiesz, ja się trochę boję. Już
No jakieś krzaki, marchy stoją.
boję się. Na ucho.
Co?
Na ucho ci powiem.
No co?
Najprawdopodobniej tak, oni tutaj sadzą zioło.
No to ja widziałem ty dzieło.
I co, nie zebrałeś?
No, są małe takie krzaki, stary, to topa nie ma. Dobra, wywalam tą miotłę.
Bo tutaj ogólnie mnóstwo ekip się biło o ten blok.
Serio?
No.
Ładne.
No jak skończą remont, to już klucze będą inne. A właśnie, a propos zioła, nie chcesz trochę, wiesz, popierdalać?
Nie muszę go. No, myślałem, że już kurwa nie zapytasz.
Dobra, to idziemy na apartamenty i ci dam piętnachę. Dwunachę. Ale spokojnie, Jimmy, spokojnie, my tam też zamieszkamy.
Dasz mi szesnastkę. Masz zapalniczkę?
Nie mam. Czy Jimmy mam tylko 27 gietta.
Kurde. Dobra, dasz mi szesnastkę. Kurde, nie można kartą płacić. Nie masz hajsu przy sobie?
Ile?
Zapalniczkę potrzebuję, 300.
Dwie.
Kurwa, ja nie mam ani dolara. Dobra, chuj w to. Może ktoś mi okno da.
Może w końcu przestaniesz palić, bo to niezdrowe dla ciebie.
Trzeba jarać, słuchaj, trzeba jarać właśnie, no. Gdzie masz furę?
No tam gdzie była, nie?
A, tam cię zostawiliśmy, no to. No i zajebiście, może poopierdalam trochę tego szuwaksu. Się kurwa na getto mi się przyjechało.
W ogóle mam super miejscówę.
Na jaką miejscówę?
Wiesz, gdzie jest metro w mieście?
Wiem, stary, najlepiej to na getto pojechać i tam opierdalać.
No właśnie jest problem na getcie.
Czemu?
Bo te małpiszony sobie tam wkręciły, że tylko na ich terenie nie można i chuj. I że każdy, kto robi, to kosę dostanie. A tam wszędzie ich jest teren.
A, spokojnie, ja tam pojadę i będę normalnie handlować.
Stary, oni po dachach się kitrają, rozumiesz? Wspinają się na dachy i czatują, oni chyba jakieś warty mają.
A normalnie tam jadę i będę handlować tam.
No i dobrze, no i dobrze.
Wiesz co, ja jadę z tobą.
No.
Jadę z tobą.
Aj, dobra, tylko trzeba zjechać już na kwadrat. Wynająłem na tym, na takim przy Mission Road.
Tak. To do szpitalu jeszcze podjedź.
To tam chyba była fura.
To jeszcze do szpitalu musimy podjechać.
Już jej nie ma chyba, co?
Nie, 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 bo mi się wydaje, że nie mam pojęcia, gdzie my zaparkowaliśmy.
No tutaj zaparkowaliśmy. Tu na wprost i jej nie ma. Była fura, nie ma fury! Trzeba buchnąć tamtą.
Dobra. Podjedziemy jeszcze na szpital.
To jest Wuelon, Wuelon.
Dobra.
No i masz rację, Jimmy. Lepiej przeżyć rok tygrysa niż 20 lat żółwia.
Ta jak? No. Słuchaj, ten wózek jest mój.
Ukraść ci?
A pewnie. Muszę zrobić.
Dobra, tylko pilnuj, pilnuj.
Czysto!
Wsiadaj, wsiadaj. No mamy wózek taki lata 90.
To jest stary driftowóz, ha!
Zaznaczyłem ci. Właśnie wczoraj takim jechałem.
Dobre jest, kurwa, dopierdalać.
Dobry rap jeszcze. West Coast Classic.
A kurwa, no nie no.
A! Jimmy!
Patrz teraz.
Ło! Nieźle.
Kurwa! <laughs> Wow, ja pierdolę. Dobra, czegoś jadę.
O, Diamond odbiera. Siemano, Diamond.
O kurwa!
Właśnie jeżdżę... O! O! No, właśnie jeżdżę z Jimmym.
Pierdolę.
No tego. No to skurwysyn.
O kurwa!
O! O! O!
Ja pierdolę, zajmowałem radiowóz, oni sobie pojechali. <laughs>
O, głupie psiaki.
Czekaj, ściszę tylko na chwilę radio, na sekundę. A, i zapomniałem, zapisz sobie mój numer, bo mi z simki zabrali. W hejterze.
Kto ci zajebał szybki?
Co ty gadasz? A, to z Jimmym właśnie jeżdżę. Dobra, zapisz sobie. Na razie. No. No. Fajna fura, tylko szkoda, że ją tak zniszczyłeś. Wiesz, ile naprawa będzie kosztować?
Wyjebane w furę, że buchniemy sobie drugą.
<laughs> No, w sumie tak. Dobra, czekaj, daj mi wysiąść. O, o, o. Uwaga.
No idź, idź.
Idę, idę.
Jeden Vinewood.
O kurwa, mi się też by przydało w sumie leczenie. Kurwa, jak się zajebiście driftuje tym futą.
Masz. Do chuja wafla.
To BIG Jimmy aka Drifta.
Top drifter in Los Santos, guys. Wow. No dawaj.
Jedziemy po zioło.
Żeby już rozdupcył, ale to chyba nic.
Jest okej. O!
Wow, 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 wow. Aż.
W ogóle próbujemy odtworzyć recepturę metamfetaminową, wiesz?
Z kim?
O, z komistą.
Z komistą?
No, tylko że na razie średnio nam idzie, ale jeszcze mamy resztki z poprzedniego.
Robiliście metę?
Stary, mamy jeszcze woreczek taki jeden cały.
No co ty, ile tam w tym worku jest?
Nie wiem, no chyba w chuj.
A znaleźliście laboratorium, tak?
No wtedy co znaleźliśmy, to wiesz, jeszcze resztki mamy. Mogę ci, wiesz, sypnąć paso zaraz.
Aha, czy... No, pewnie, zajebałbym.
<laughs> Nawet nie jadą za tobą.
Co to policja była?
Mhm. Widzą, że driftujesz.
Widzę, że robię to zajebiście. <laughs> Kurwa.
O!
A.
O. To dawaj.
<laughs> To tak samo.
Niezły drive, homie!
Jedziemy, Jimmy.
Dobra. Kurwa, au!
Słuchaj, Jimmy, musimy się podzielić, więc masz 15.
Nie, a ile ty tego masz?
27.
No to nie wiem, to daj mi 12.
Nie no, ja wczoraj sobie posprzedawałem wczoraj, weź ty sobie ten. Masz 15, ja 12 będę miał, to idealnie sobie chociaż może z kafla zarobimy.
Serio? To po ile? A, kurwa, au.
A, znaczy nie wiem, nie, sadzone po 70 chodzi, bo to jest tak, z pola jak zbierzesz, to biorą po 70 baksów, bo to wiesz.
To po ile skąd?
To po prostu zbierasz, nie?
A, dobra.
A to wiesz, to też inaczej wygląda, to jest inna odmiana, jak sam sadzisz, wiesz, tutaj pielęgnujesz, nawet po 90 baksów.
Co ty?
Chociaż wiesz, jakiś pierdolony kraket i tak powie, że to za drogo. Ale klientera jest.
No dobra.
Masz w schoweczku.
Dzięki. To gdzie jechać?
No.